Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, oto kolejny odcinek z G T A San Andreas i mam nadzieję, że w tym odcinku jakość dźwięku jest chociaż trochę lepsza. O, i mamy telefon. Zobaczmy, kto to.
Catalina, hey, I know it's you.
Katalina!
What's eating you, baby?
I don't love you no more.
Well, hey, that's just, hello?
E, no, bardzo cenna informacja, Katalina, powiem ci. No, tak, tak. Kontynuujemy nasze misję na lotnisku. Czy to będzie kolejne latanie samolotem? <laughs> Jeśli tak, to prawdopodobnie możemy się znowu szykować na tylko jedną misję w odcinku. Zobaczymy.
Ah, what's Torino up to now? I'm feeling a little exposed here.
What's your take on this?
Damn! I thought them was your people.
Listen, Carl, we've got a problem. Some traitors from another department think they can help the overseas situation by financing militaristic dictators in exchange for arms contracts.
Hey, ain't that exactly what you do?
Well, kind of, but we get to pick our dictators, degenerates that we can control. We try to stay the hell away from these guys with principles, because that just muddies the waters.
Yeah, okay.
Okay, so, of course, these idiots have stolen a consignment of landmines and they plan to offload them in the Middle East and cause a little ruckus and everybody goes crazy and have a lot of problems. I mean, <laughs> Carl, do you like maiming people? Just curious.
Maiming? Some people, shit.
Anyway, the point is, you and me, Carl, <laughs> hey, we're the same. Now, yeah, it's a dirty job, but somebody's got to do it. But if you screw this up, it causes a tinderbox situation all over Latin America and the Middle East. Now, look, I spoke to the big man. You got clearance to eliminate these fuckers. How's that? Huh?
Man, kill government agents?
<laughs> Kill Schmill. Come on, don't, don't look at it that way. <laughs> Will you think of it as pest control? It works for me. All right, come on. I can't stay here now. I'm too hip. I gotta go. Okay? I'm out of here.
A okej, to jest ta misja, już ją pamiętam. Na szczęście nie będziemy latać. O kurde, dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Czekaj, strzelają do mnie. Kurde. Ja nie wiem, czy dostanę na tą rampę, za późno ruszyłem. Nic nie widzę. Czemu to jest tak ciemno? Nie dostałem się. Dobra. Misja nieudana. <laughs> Jeszcze raz.
A jest ciemno, masakra, nic nie widzę. Ja jeszcze raz, teraz ruszamy od razu. Kar, możemy, możemy, dobra. Jasne. No. Kiepska pora na tą misję tak naprawdę. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, udało się. Au. No ja nic nie widzę, kompletnie. Co jest? A dobra, tutaj muszę. Stary, czekaj, czekaj, czekaj. A. Aha. Ups. I kwadraciki. Wow, w końcu wjeżdżamy na ten samolot w lepszej pogodzie. I czego dogonię? O, albo no, chyba nie. Dobra, jesteśmy na pokładzie. Teraz mamy trochę lepszą widoczność. Jesteś pod trzaskiem na pokładzie. Samolot jest władowanym... Aha. Nie mogę używać broni palnej generalnie, dlatego... Ostatnio było jak było. Gościu, gdzie jesteś? Chyba go wyrzuciło. Albo nie. Już? Chyba tak. Okej. Ups. I tak ta widoczność jest mała. Więc mi się nie stało na szczęście. Padł? O nie, jednak nie. Gościu. Nie tego, nie tego tnij. C J. Nic nie widzę. Chyba się udało. Okej, mamy spadochron. Znalazłeś spadochron. I co teraz? Ja mam ładunek wybuchowy? Mam. O, obojętnie gdzie go umieszczę? Chyba nie muszę go wysadzać teraz, co? Nie wiem. Dobra, spróbujemy, skaczemy. Dość łatwa misja na to wygląda. Nie pamiętam. Dobra, kliknąłem i tak, dobra, git. Wyskoczone. A i misja wykonana, no to łatwo, łatwo, łatwo. Trochę przyjemniejszy odcinek niż ostatnio. Tylko nie zginimy jeszcze może. Daleko od lotniska jesteśmy w ogóle? Wow, no trochę odlecieliśmy.
I w ogóle bardzo wysoko jesteśmy. No dobra. Lecimy z powrotem na lotnisko po kolejną misję. Co mogłaby być znowu taka sama, ja bym się nie obraził. Czy taka, że wiecie, bez latania. Przynajmniej bez latania ze mną za sterami. Kurczę, ale bardzo wysoko jesteśmy. Jeszcze wrócimy na to lotnisko, tak. Teraz jesteśmy chyba nad bazą. C J, czemu ty to rozłożyłeś? No, bo już najwyższa pora. No to do przodu. No pewnie. Wylądujmy na terenie bazy wojskowej. No oczywiście. E, cześć. No. Okej. Okay. E, starałem się ominąć tą bazę, serio. Okej. Zapisane. Lecimy z kolejną misją. Mamy dopiero siedem minut nagrania, więc jest czas całkiem dobry. Dużo lepszy wynik niż w poprzednim odcinku. Lecimy z kolei. Wróćmy między dwudziestą a szóstą. E, do dwudziesta będzie za chwilę. To sobie możemy poczekać w sumie, czemu nie? Zobaczymy. Co to będzie za misja tym razem. Tak w ogóle zginąłem i nie mam broni. Jeśli będą potrzebne, to przypał. Zobaczymy. Bo tutaj z tym samolotem tak naprawdę mogłem ich pobić też pięściami. To nie było źle. Zobaczymy, co teraz nam się tu wydarzy. Za sekundę poszło czarny projekt.
Hail, fellow, well met. Namaste. Peace, Carl, my brother.
Hey, Truth, where you at?
Just checking that you are no longer on government business. Where is he?
How the fuck would I know, man? He like the devil. Hey, man, you okay?
Everything is transient. Ugh, whoa, man. Ugh. I'm passing through life same as every man.
Okay.
Do you have any idea what you're doing for Toreno?
Nah, I seem to be on the need-to-know basis.
Oh, no, man. Two lies don't cancel each other out. You know that. We pay them to lie to us. Is that what our founding fathers wanted? No more, friend. No more. We're not alone.
Get off me, man. What's going on?
Everything is going on. Don't you get it? There's a place, not even on the map. A train is about to leave. It can explain better than I ever can. Boy, this is going to blow your fucking mind. We got work to do. You better drive. I'll explain. Elegance does not even touch it.
Hey, Truth, do we have a plan here?
Go, go, go!
Hey, hold up, dude.
Wracamy do bazy wojskowej. Tym razem w nocy. Będziemy próbować się tu włamać. Fantastycznie. Brzmi dobrze, brzmi dobrze. Może się uda za pierwszym razem. Tak, wątpię, ale dobra. Spróbujemy. I czemu te noce są takie ciemne w tej grze? Coś ostatnio, nic kompletnie nie widzę. O, będziemy mieli gogle termiczne. O, o. Spoko. O, mam snajperkę. Super. O, o, dostałem broń. Ej, to będzie dobra akcja. Co muszę zrobić tak w ogóle? Ech, na spokojnie. Aha, czyli muszę podejść bliżej. Czy ja muszę wejść po prostu tędy? Czekajcie sekundę. Czy oni mnie zobaczą w tych ciemnościach? Ty, czekaj, gościu. A, już widzisz mnie nadal? No, zobaczyli mnie. Czy jestem w stanie przed tym uciec? Tak średnio. O, ja mam zestrzeliwać te światło. No teraz to się muszę ka- Czemu tu samolot spadł? Okej. No muszę się kapnąć, że coś się nie tak, nie? Ale się nie kapnął? No trudno. O, jak strzeliłem w siatkę, to się nagle zorientowali, że coś się dzieje, tak? Ej, ta noc jest w sumie spoko. Światło mnie cały czas widzą. Spoko. Spoko, spoko. Padło to światło? Chyba niekoniecznie. Hmm.
<laughs> Interesujące, naprawdę. Nie? Tego się nie da zestrzelić. Okej. Okej. Muszę uważać na amunicję. Jak zapędziłem się zbyt daleko? Jak tam nie? A, bo ja... Dobra, w środku jest mój cel, ja muszę gdzieś tu wejść. Z tego co pamiętam, to gdzieś tu była dziura w tej siatce. Kiedyś. A przecież ja po prostu mogę wejść tam do środka. Tam było otwarte. Nieważne. Po co ja kombinuję? Po prostu muszę się wrócić. Mogę cię zdjąć przez siatkę, gościu? Nie. Na pewno, na pewno. Naprawdę ich reakcje są interesujące. Okej. A, czy jak tu wchodzę, to teraz do mnie ładują. Ale przecież czasem mogę ich wystrzelać, tak? Okej. Okej. Te wszystkie światła najpierw mogę wystrzelić w ten sposób. Jeszcze to się świeci. Czemu ja nie zrobiłem tego na początku? Nie mam pojęcia. Dobra. Spokojnie. Ty do mnie strzelasz, co nie? Tak? Tak. Tu broń była, zniknęła. O, smuteczek. Ale teraz to szybko na górę. Bo ten na górze na pewno też miał jakąś broń. Super. Przyda się. <laughs> I co? <laughs> Na wieży i snajper. Snajper Elite V San Andreas. O nie. Może bardziej celnie właśnie. Dobra. Poważnie? To będzie takie proste? Po prostu ich wystrzelam?
Kurde, padnij, gościu. No, do dziesięciu amunicji. Zostawię sobie dziesięć amunicji. Ściągam wieżę na, przede wszystkim. Zostawię sobie dziesięć amunicji, żeby też ich na blisko ściągnąć i sobie uzupełnić amunicję do karabinu, co podniosłem. Tu jest też wieża. Mam nadzieję, że oni się nie respią w jakiś magiczny sposób. Nie no, chyba nie, chyba nie. To jest całkiem spoko. Dobra, schodzimy na dół. To jest typ. Kurde, może jednak się respią? Padnij, padnij. Cholera. Dobra. Dobra. Nie mam pytań. To jest wojsko, by the way. To na spokojnie, na spokojnie. Nie, za daleko jest. A może by go nożem ciachnąć? O. To też jest jakiś plan. No, zbieramy sobie przez to trochę amunicji. No, sami sobie trochę zajdzie. Ale spokojnie, spokojnie. O typie. Ale patrzcie, od razu wiedzą, gdzie strzelać. Dobrą reakcję mają. Kurde, kontrolą się też strzela. Nie kłóca, dobra. Ej, jest ich trochę tutaj. Ale może nie tak dużo w sumie. Ten też nie wie, o co chodzi. Nie widzą mnie w tej ciemności. No przykro mi, panowie, przykro mi. Pyk. I dwóch zostało jeszcze tylko. Jest wieża. Ej, czy ja tej wieży nie ściągałem? Nie wiem. Pięknie. Tutaj gdzieś, nie? Chyba. Ale zniszcz kratę szybu wentylacyjnego. Czy to tamtą? Co tam byłem obok? To, to, to chyba tak. Zaraz zobaczymy. Gdzie to było? Tu? To o to chodzi? Tak, chyba tak.
Za wolny byłem. Za wolny byłem. O nie. E, to jeszcze raz ja to ogarnę, zaraz się widzimy. Ja po prostu początku nie ogarnąłem za pierwszym podejściem, tak biegałem sobie i tyle, nie? No a teraz szybko tu się wpierdlamy światło najpierw. Pyk, pyk, to może ten, jak już będę rozwalał szyb, to się widzimy. Okej, jesteśmy przy szybie. Ściągnijmy jeszcze wieżę. Tamtą. Teraz mam bardzo dobry czas, więc easy. Jeszcze tego, dobra. To tak nie przejdzie, tak trzeba. O, i teraz się udało. Ja myślałem, że tutaj się scenka załączyła. A tu jednak... Jednak nam się misja przerwała. To do laboratorium badawczego. To też pewnie jest ciągle na czas. Kurczę. Nie, nic. Kucnij. Mamy alarm. Hmm. No spróbujmy na razie ciągle cichaczem. Oni nie wiedzą o nas ciągle. Ale to jest nadal czas raczej. O cholera. Już wiedzą. Jest jeszcze jeden gdzieś jest. Nie bardzo wiem gdzie. Na górze? Tu jest. Dobra. Wow, ej, tam jest minigun. Czekaj, czekaj. Zrobimy kamizelki. Ja stąd przyszedłem. Nie no, muszę iść na dół chyba, tak mi się wydaje. Gdzieś tędy. Prawdopodobnie. Tu są drzwi przecież. O cholera. Eee, jednak nie. Minigunem ich normalnie. Dlatego mi się zaraz amunicja skończy. Ej, chyba tędy muszę w ogóle. No spokojnie, no spokojnie.
Eee. Czy nie tędy? Nie tędy. Źle poszedłem, źle poszedłem, źle poszedłem. Ja chyba do szóstej jest czas jakoś, czy tam do piątej, więc trzeba w miarę szybko. Ja nie wiem gdzie. Biegać nie mogę szybciej. Chyba tędy. Tak mi się wydaje coś. Tak coś czuję. Dobra. O, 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 o. Jest tutaj. No, ale chyba cię nie muszę zabijać, co? Telefon. Kurde, nie mogę teraz. Sorry. Kartę dawaj, gościu. O cholera, są tu. Dobra, nie mam amunicji już. Tutaj do tego. Ops. Okej, teraz na dół musimy zejść. Czy nie? Oni nas strzelają w dół. Ciężko się będzie do nich w dół strzelało. No cóż. Zbili mi już całą kamizelkę. No. Nie za wariaty. Typie, typie, czekaj. Oj, co zakręt jakby są. No jest słabo z moim życiem. Nie powiem, że nie. Cholera. Jetpack. Jetpack jest naszym celem, to jest ten czarny projekt. No już blisko, już blisko. Co, już ich nie ma? Oby. Oby. Gościu, dobra, dawaj tego jetpacka i spadamy stąd. No dawaj, dawaj, ja już wiem, jak jetpackiem się latało chyba. Let's go, let's go. A! Nie zabijajcie, nie zabijajcie. No spadamy, ale już jest ranek akurat. Ale ta godzina przeskoczyła, nie? Chyba tak jakoś szybko. Gonią mnie. O cholera. Nie gadaj, nie gadaj. Mam zero H P. O! Jezu, prawie zginąłem. To takie chyba najlepiej będzie. Zapomniałem, że było o podaniu, mówili, ale myślałem, że to po prostu instrukcja, a tutaj kurde.
Ochro- ochrona przeciwpowietrzna. Ja mam nadzieję, że uda się zakończyć tą misję, mimo że mam zero H P. Zobaczymy, zobaczymy. Gdzie mam w ogóle lecieć z tym? Blisko, zaraz będziemy na miejscu. Myszką nie mogę ruszać, no trudno. Kwadraciki się pojawiają, no nie, poważnie. Ale dobrze, że końcówka. I znowu w końcówce się pojawiły, więc nie najgorzej. O nie, przepraszam za was. Bo jak była przerwa, to ten, odpaliłem klimę. I ja tego nie słyszę, jak mam w słuchawkach. A to wy słyszeliście pewnie mocno ten wiatr. Chociaż może nie, trochę. A nie, przestawi-, streama robiłem, który przestawiłem ustawienie mikrofonu. To nie, to słyszeliście to. Przepraszam was bardzo za to. Ale chyba nie było zbyt długo tego.
Hey, here you go. You better stash somewhere fast.
Okej.
Far out, have a nice trip, dude.
Hey, wait a... Ah, uh, was it too much to ask to get a lift in the town?
No właśnie, podwózka by mi się przydała truf. Ale trudno. Jak już są czarne kwadraciki, ja sobie pojadę. To zapisać, nie mam daleko. A wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce. Jesteśmy coraz bliżej końca gry i w końcu to G T A San Andreas, mam nadzieję, ukończymy. Także pozdrawiam, cześć.
Hey,
Carl, it's me, the truth.
Jeszcze telefon.
We got a date with destiny, man, in about five minutes.
where you at?
At the old airplane graveyard you've been hanging around.
A, czyli kolejna misja w tym samym miejscu, no to też w kolejnym odcinku.